Serwus. W trakcie realizacji poprzedniego materiału natrafiłem na artykuł na portalu demagog.org weryfikujący, czy laboratoryjnie wyhodowane mięso zawiera komórki rakowe. Podstawą do napisania artykułu na ten temat był ten filmik.
Nexus. Bardzo ciekawa prasa, warto ją czytać. W niej na przykład można się dowiedzieć, z czego produkuje się sztuczne mięso w laboratoriach Big Pharmy. Otóż to sztuczne mięso produkuje się z komórek rakowych. Mają to opanowane. Niedługo będą to pchali do kiełbasy. Smacznego.
Weryfikacja tej informacji przez demagoga nie usatysfakcjonowała mnie. Polska Fundacja Fact-Checkingu nie pochyliła się nad samym źródłem informacji, skąd się wzięło potencjalne wykorzystanie komórek nowotworowych przy produkcji artykułów spożywczych. Co prawda, artykuł artykułu zaznacza, że syntetyczne mięso produkowane jest z wykorzystaniem komórek macierzystych, które tak jak komórki nowotworowe posiadają zdolność do szybkiego namnażania się, co jest jedynym aspektem łączącym komórki macierzyste z nowotworem, przynajmniej według demagoga. Postanowiłem jednak poszukać głębiej. To, co teraz oglądasz, jest efektem moich poszukiwań. Czołówka. Autor TikTokowego nagrania jako źródło swoich informacji przywołuje czasopismo Nexus. Z tego, co udało mi się zauważyć, wydanie to nosi numer 153. Poszukałem trochę w internecie i udało znaleźć mi się sklep sprzedający poprzednie wydania różnych czasopism. Zamówiłem więc jeden egzemplarz wspomnianego Nexusa. Wspomniany artykuł znajduje się na stronie 6 i jest on częścią segmentu Wiadomości z globalnej wioski. W samym artykule możemy znaleźć jednoznaczne informacje o tym, że komórki, z których robi się szczepionki, i te wykorzystywane do robienia mięsa, to tak właściwie jedno i to samo. Ponadto w Nexusie pada rozróżnienie na sztuczne mięso i te wyhodowane laboratoryjnie. Zgodnie z ich podziałem, mięso sztuczne tak naprawdę nie jest mięsem. Są to bowiem wyroby mięsopodobne, które zostały wyprodukowane z roślin. Natomiast mięso laboratoryjne to jak najbardziej mięso, tyle że zostało wyhodowane w kontrolowanych warunkach w laboratorium. Podział ten, mimo iż wydaje się być logiczny, wolałem nakreślić ze względu na ten fragment wypowiedzi.
Z czego produkuje się sztuczne mięso w laboratoriach Big Pharmy.
A więc dla porządku chciałbym zaznaczyć, że w całej tej sprawie nie chodzi o sztuczne mięso tak właściwie, a o takie powstałe z kultur komórkowych. Wracając do artykułu Nexusa. W jego treści możemy znaleźć odwołania do raportu CNBC oraz artykułu opublikowanego w lutym przez Bloomberga. Sam Nexus jako źródło swoich danych przytacza stronę igorchudow.com. Zacznijmy jednak od początku, czyli od CNBC.
Udało mi się znaleźć wspomniany artykuł w internecie i tak właściwie nie wspomina on o metodzie produkcji mięsa komórkowego, a jedynie o tym, że Bill Gates i Richard Branson postanowili zainwestować w ten biznes, to znaczy w biznes mięsa komórkowego. Właściwie to cały ten artykuł wygląda tak jak początek artykułu Nexusa, czyli jest to po prostu wprowadzenie i wytłumaczenie najważniejszych pojęć. Prawdziwe, nomen omen mięso znajdujemy w artykule Bloomberga, do którego jednak wrócę za chwilę. Jak wspomniałem, źródłem dla Nexusa była strona internetowa Igora Chudowa. I tutaj również początek jest typowym wprowadzeniem i również opiera się na artykule CNBC. Dalej autor odnosi się do artykułu Bloomberga i właściwie od tego momentu do końca tekstu autor w dużej mierze przytacza cytaty uzupełnione jego własnymi komentarzami. Te zielone pionowe kreski to wyszczególniki miejsc, w których tekst został zacytowany i jak widać, takich miejsc jest dosyć dużo. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak się wydaje kluczowego artykułu, postanowiłem poszukać jeszcze innych artykułów zajmujących się tym tematem. Natrafiłem na kilka tekstów, jednak wszystkie one opierały się o wspomnianą publikację Bloomberga. Różniły się między sobą tym, że oprócz samego Bloomberga jako rdzenia, znajdowały się w nich informacje o potencjalnych problemach zdrowotnych po jedzeniu takiego mięsa, finansowych problemach producentów takiego mięsa i innych informacji dodatkowych. Wydaje się więc, że rzeczywiście to właśnie artykuł Bloomberga jest kluczowy w całej tej sprawie, a więc na nim postanowiłem się skupić i zrobimy to także w następnej części tego materiału. Zanim jednak do niego przejdziemy, to chciałbym także nawiązać do artykułu opublikowanego na stronie Prison Planet. Natrafiłem na niego w trakcie poszukiwań właśnie innych podobnych artykułów do Bloomberga. Zauważyłem, że w tym artykule znajduje się informacja, iż w produktach od Impossible Foods znaleźć można nowotwór, a konkretnie w ich burgerach. Problem jednak jest taki, że Impossible Foods nie produkuje mięsa, a jedynie roślinne substytuty produktów mięsnych. Jako że cały artykuł na Prison Planet odnosi się do produktów typowo mięsnych, to wklejenie tam danych o Impossible Foods jest raczej nietrafione. Pomyślałem więc, że ze względu na zamieszanie dotyczące zamiennego używania terminologii w odniesieniu do mięsa komórkowego i jego roślinnych zamienników, warto będzie również pochylić się nad produktami roślinnymi i sprawdzić, jak tu sprawa wygląda w kontekście rakotwórczości. Teraz jednak wróćmy do mięsa komórkowego i do Bloomberga. W publikacji o tytule Lab Grown Meat has a bigger problem than the lab sam początek artykułu przypomina te wspomniane wcześniej. Również tutaj autor, czyli Joe Fassler, przedstawia nam podstawowe pojęcia i wprowadza w samą tematykę. Jednak już w jednym z pierwszych akapitów pojawia się informacja, że giganci z branży medycznej od lat wykorzystują tak zwane unieśmiertelnione komórki do produkcji szczepionek, a teraz pojawia się idea, aby te same komórki zacząć wykorzystywać przy produkcji żywności. A czym tak właściwie same unieśmiertelnione komórki są?
W artykule Bloomberga znajduje się odniesienie do strony Science Direct, na której również umieszczane są artykuły naukowe. Przytoczony przez Science Direct opis mówi, że unieśmiertelnione komórki to albo komórki nowotworowe, które nie przestają się dzielić, albo takie komórki, które zostały sztucznie zmodyfikowane, aby namnażać się w nieskończoność i móc być hodowanych przez wiele pokoleń. Z jednej strony tak, w obu przypadkach w produkcji i szczepionek, i mięsa komórkowego wykorzystuje się właśnie unieśmiertelnione komórki, a sam proces produkcji i komórek do badań medycznych, i mięsa hodowlanego rzeczywiście jest dosyć podobny. Badania wykazują, że w kwestii nowotworzenia unieśmiertelnionych komórek nie posiadamy jednak wystarczająco jednoznacznych danych. Aby komórka stała się nowotworowa, oprócz jej nieśmiertelności, konieczne są także zmiany fenotypowe. Jedne źródła sugerują, że po unieśmiertelnieniu komórek nie dochodzi do zmian genetycznych. Inne twierdzą jednak, że jest zupełnie na odwrót. Brak tutaj jednoznacznego stanowiska i jednoznacznych dowodów. Ale jednak po kolei, jak w ogóle wygląda unieśmiertelnienie komórki? W typowej komórce ilość możliwych podziałów określona jest przez tak zwany limit Hayflicka, która dla ludzi wynosi około 50 podziałów na jedną komórkę. Mechanizm ten działa w ten sposób, że wraz z każdym podziałem długość telomerów, czyli końcówek chromosomów, zmniejsza się. W momencie, w którym telomery się skończą, komórka zaczyna obumierać. Jednak w przypadku, w którym komórka wytwarza enzym telomerazę, telomery zostają odbudowane i komórka właściwie przestaje podlegać procesowi starzenia. I trzeba tutaj zaznaczyć, że telomeraza odgrywa również bardzo ważną rolę w procesach kancerogennych. Nie jest ona jednak jedynym czynnikiem odpowiadającym za ten proces. Druga metoda polega na dezaktywacji genów supresorowych, czyli takich, które odpowiadają za hamowanie podziału i utrzymanie stabilności genetycznej komórki. Te geny uznawane są także za antyonkogeny. Istnieją także metody kombinowane, polegające na wykorzystaniu obu tych sposobów jednocześnie. Pamiętajmy jednak, że komórka nieśmiertelna to nie to samo, co komórka nowotworowa. Jest tu jednak pewne ale. Mianowicie komórki unieśmiertelnione mogą przechodzić w komórki nowotworowe, chociażby ze względu na fakt, że odbywając nienaturalną ilość podziałów, komórki takie mają czas, aby zakumulować powstające mutacje w trakcie trwania ich życia, czego efektem może być powstanie zmian nowotworowych. W artykule z 2021 roku mówiącemu o produkcji żywności z komórek unieśmiertelnionych, autorzy podkreślają konieczność regularnych badań takich komórek i weryfikacji, czy przypadkiem nie doszło właśnie do ewentualnych zmian nowotworowych. Autorzy podkreślają jednak także, że nie istnieje wiele dowodów wskazujących na to, że DNA pochodzące z żywności genetycznie zmodyfikowanej zostaje wbudowane do naszych komórek i tkanek.
W przypadku produkcji żywności w danych zaprezentowanych przez Upside Foods, czyli firmy produkującej mięso komórkowe, do władz USA przedstawili oni, że w trakcie produkcji ich mięsa część komórek zostaje wyizolowana i jest ona hodowana oddzielnie w celu właśnie weryfikacji genetycznej stabilności populacji komórek. Niestety, nie udało mi się znaleźć informacji, jak ta stabilność jest zapewniana i czy jest ona zwiększana w stosunku do, że tak powiem, standardowej stabilności po unieśmiertelnieniu komórki. W tym kontekście także w artykule Bloomberga pojawiają się obawy o to, jak długofalowe skutki może nieść ze sobą jedzenie unieśmiertelnionych komórek, a Fassler podkreśla, że brak nam badań na ten temat. W świetle wspomnianej pracy naukowej obawy te wydają się być uzasadnione. Dalej, w swoim artykule Fassler przytacza wypowiedź, jak sam to nazwał, wybitnych badaczy nowotworów, którzy deklarują, iż nawet zjedzenie komórek nowotworowych pochodzących z innego gatunku nie wywoła raka u ludzi. Autor niestety nie przytacza tutaj żadnych nazwisk ani konkretnych wypowiedzi. Podaje on jednak, że większym zagrożeniem w przypadku jedzenia mięsa mogą być azotany zawarte w klasycznych produktach mięsnych, głównie znajdują się one w szynkach, zanieczyszczenia mięsa fekaliami, które także miało miejsce w Stanach Zjednoczonych, oraz przypadki, w których tradycyjnie hodowanym mięsie znaleziono nowotwory, takim tradycyjnie hodowanym, po prostu pochodzącym z uboju np. z krów. Na te przypadki podaje już on źródła i inne odnośniki. W innym miejscu dziennikarz Bloomberga powołuje się na źródło, którym jest Robert Weinberg, czyli biolog i badacz nowotworów, który również informuje o niemożliwości transferu nowotworu między gatunkami poprzez jego spożycie. W tym przypadku potwierdzenie tej wypowiedzi możemy znaleźć także we wspomnianym już artykule naukowym pod tytułem Immortalizing Cells for Human Consumption. Ponadto FDA, czyli Agencja Żywności i Leków, będąca amerykańską instytucją rządową, stwierdziła, że kurczak wyhodowany przez firmy Good Meat oraz Upside Foods jest tak samo bezpieczny jak podobne artykuły spożywcze wyprodukowane za pomocą innych metod. I wspominam tu o kurczaku, ponieważ testy na chwilę obecną dotyczą tylko hodowlanego kurczaka. Jak już jesteśmy przy tym temacie, to chciałbym także podkreślić, że to właśnie Stany Zjednoczone posłużyły mi jako obszar, z którego czerpałem informacje. Właśnie stamtąd pochodzą wspomniane firmy, a także sam artykuł Bloomberga, który dotyczy także rynku amerykańskiego i obok rynku singapurskiego to właśnie rynek amerykański jest chyba jednym z bardziej rozwiniętych, jeżeli chodzi o hodowlę mięsa komórkowego. Wracając jednak do meritum, wspomniane oświadczenie FDA jest częścią opinii na temat bezpieczeństwa danego produktu spożywczego. Jest to proces wstępny, poprzedzający inne czynności, mające na celu wprowadzenie artykułów spożywczych do szerokiego obiegu. Właściwie zarówno Good Meat, jak i Upside Foods za zgodą USDA, czyli Departamentu Rolnictwa Stanów Zjednoczonych, rozpoczęły już pilotażowe programy, w których ich produkty serwowane były w wybranych restauracjach. W przypadku opinii o produktach Upside Foods, FDA w przypisie 7 opisuje hipotetyczne ryzyko wynikające ze spożycia produktów, których komórki wciąż posiadają zdolność replikacji.
FDA zaznacza jednak, że proces wzrostu powinien ustać po wyjęciu komórek z bioreaktora. Aczkolwiek nawet w sytuacji awaryjnej, w którym proces podziału zachodziłby dalej w gotowym już produkcie, FDA zaznacza, że obróbka termiczna, a następnie trawienie w układzie konsumenta zablokuje dalszy podział komórek. W przypisie tym pada również określenie, że sam proces niekontrolowanego podziału może prowadzić do czynników kancerogennych. Jednak nie jest napisane, aby proces ten był jednoznaczny ze zmianami nowotworowymi. Jest tu wskazane tylko ryzyko. A właśnie jako coś, co jest jednoznaczne i wynikające jedno z drugiego, zostało tak to przedstawione w artykule Bloomberga. Przytoczyłem przypis siódmy, ponieważ to właśnie ten przypis wydaje się być tym, który miał na myśli Joe Fassler, przywołując ryzyko związane z jedzeniem produktów jeszcze się namnażających z powstaniem nowotworu. Kolejny zarzut wytoczony na łamach Bloomberga dotyczy braku zrozumienia, jak to możliwe, że komórki unieśmiertelnione nie wykazują znamion komórek rakowych przez jednego z szefów działu naukowego w firmie Believer Meats, czyli jest to Jakob Namias. Niestety, nie udało mi się znaleźć tej wypowiedzi w żadnym wywiadzie czy przemówieniu. Jeżeli ktoś z Was takie znajdzie, to dajcie znać w komentarzu, chętnie się do tego odniosę. Znalazłem jednak artykuł o unieśmiertelnionych komórkach na stronie Believer Meats. W artykule tym znajduje się natomiast akapit, w którym autorzy tłumaczą, dlaczego właśnie unieśmiertelnione komórki nie są komórkami nowotworowymi. Co warte zaznaczenia, artykuł na stronie Believer Meats został opublikowany po publikacji Bloomberga, co może świadczyć próby wytłumaczenia się przez firmę. Believer Meats odwołuje się nawet do artykułu Bloomberga, powołując się na słowa Roberta Weinberga. W publikacji tej jest także link do badania naukowego opublikowanego na łamach Nature, który opisuje unieśmiertelnione komórki stosowane przez Believer Meats, a Namias jest współautorem tego artykułu. W dalszej części swojego artykułu Fassler deklaruje, że przedstawił informacje o unieśmiertelnionych komórkach, które nie wykazują markerów nowotworowych, dwóm znajomym biologom komórkowym, którzy wyrazili swój sceptycyzm. Nie podaje on jednak żadnych nazwisk, ani nie przytacza, wobec czego dokładnie wyrazili swój sceptycyzm. W następnym akapicie pada stwierdzenie natomiast, że branża mięsa hodowlanego stara się unikać określenia unieśmiertelnione komórki tak bardzo, jak to tylko możliwe, co miałoby mieć swoje źródło w rozmowach z wieloma zarówno byłymi, jak i obecnymi pracownikami branży, którzy mieli przedstawić swoje zaniepokojenie i niechęć w rozmawianiu o unieśmiertelnionych komórkach. Jednak wspomniana publikacja na stronie Believer Meats wykazuje właściwie odwrotną tendencję. Podobnie jest na stronie Good Meat. Na ich stronie głównej znajduje się wzmianka o unieśmiertelnionych komórkach. Również w dokumentach przedstawionych przez Upside Foods do FDA określenie Immortalized Cells jest stosowane dosyć otwarcie.
Co prawda, Upside Foods w materiałach promocyjnych i na swojej stronie internetowej nie publikuje informacji o komórkach unieśmiertelnionych. Ciężko więc jednoznacznie stwierdzić, czy w oficjalnych dokumentach informacja ta została zawarta ze względu na konieczność i na ile jest to wrażliwy temat dla samej firmy. Jednak z drugiej strony Fassler w swoim artykule również nie odnosi się do konkretnych komentatorów i nie przywołuje żadnych wypowiedzi. Nie po raz pierwszy zresztą. Kolejnym ciekawym fragmentem artykułu Bloomberga jest przytoczenie wypowiedzi CEO Aleph Farms Didiera Touby, który przewodzi firmie produkującej mięso z wykorzystaniem komórek macierzystych zamiast unieśmiertelnionych. W artykule Bloomberga znajduje się cytat sugerujący, że Aleph Farms wykorzystuje komórki macierzyste, aby uniknąć problemów z akceptacją ich produktów wśród klientów. Fassler zaznacza, że Toubia nie wspomina słowa rak, jakoby było ono problematyczne. Udało mi się jednak dotrzeć do tej wypowiedzi Toby i wynika z niej, że CEO, mówiąc o akceptacji klientów, ma na myśli szerszy kontekst i inżynierię genetyczną jako taką, ponieważ kilkukrotnie podkreśla, że komórki wykorzystywane przez Aleph Farms nie są właśnie modyfikowane genetycznie i to na samą modyfikację genetyczną kładzie on tu nacisk, a nie na to, że ich komórki nie są unieśmiertelnione. Końcówka artykułu Fasslera bezpośrednio dotyczy już życia publicznego oraz polityki Stanów Zjednoczonych. Pojawia się tam na przykład informacja o pomyłce sławnej jednej pani polityk, która zarzuciła Billowi Gatesowi, że będzie hodował mięso na naczyniach z drzewa brzoskwiniowego. Chodzi tu o szalkę Petriego, która z angielskiego brzmi Petri Dish. I pani Taylor Greene użyła zamiast określenia Petri Dish, to powiedziała Peach Tree Dish. Druga tego typu informacja dotyczy burmistrza Nowego Jorku, który odmówił zjedzenia łososia wyhodowanego laboratoryjnie. Podobnych przypadków w końcówce publikacji Fasslera jest więcej i chyba je sobie daruję. Chciałbym też zaznaczyć, że nie przeanalizowałem tego artykułu tak dosłownie linijka po linijce. Wybrałem fragmenty, które wzbudziły we mnie największe zainteresowanie. Czasami po poruszeniu jednego tematu w jednym miejscu nie poruszałem go po raz kolejny, gdy pojawił się w drugim, a czasami, gdy pojawiały się te same tematy w różnych miejscach, to poruszałem je tylko raz. Mimo wszystko starałem się być przy tym obiektywny i nie ukrywać żadnych ważnych informacji, jak na przykład tego, że spożywcze właściwości unieśmiertelnionych komórek i ich wpływ na nasze zdrowie nie jest jeszcze w 100% zbadany i nie mamy pełnego obrazu, jaki może mieć na nas wpływ. Jako że artykuł Bloomberga stanowił najważniejsze źródło dla informacji o nowotworze pchanym do kiełbasy, to właściwie na tym etapie mógłbym skończyć ten materiał. Jednak, tak jak wspomniałem na początku, po kilkukrotnym obejrzeniu Reelsa opublikowanego przez Krzysztofa Chmielnika i całym tym zagmatwaniu między sztucznym mięsem a mięsem hodowanym laboratoryjnie i problemem z terminologią między nimi, stwierdziłem, że rozwinę tutaj jeszcze sprawę o produkty pochodzenia roślinnego.
We wspomnianych oryginalnych źródłach, czyli w Bloombergu, Nexusie i CNBC, sztuczne mięso pojawia się jedynie jako opcja uzupełnienia diety mięsnej, jako substytut mięsa lub w informacji, którą udzielił Bill Gates, że nie można poprosić ludzkości, aby masowo przeszła na weganizm. I generalnie produkty mięsopodobne, ale pochodzenia roślinnego, produkowane są z wykorzystaniem, że tak powiem, bardziej konwencjonalnych metod, więc generalnie też nie wzbudzają aż tak dużych kontrowersji. Do produkcji wegańskich burgerów nie potrzeba stosować inżynierii genetycznej, manipulacji komórkowych i innych tego typu zabiegów. Sama produkcja kiełbasy i alternatywnych produktów roślinnych jest dosyć podobna. Czy zatem sztuczne mięso jest wolne od oskarżeń o powodowanie raka? No nie do końca. Po pierwsze, brak konieczności stosowania inżynierii genetycznej nie powoduje, że rzeczywiście nie będzie ona wykorzystywana. Dzięki tej technologii możliwe jest zwiększenie efektywności produkcji, na czym firmom generalnie bardzo zależy. Po drugie, gdyby nie zależało nam na oddawaniu mięsnego smaku w burgerach roślinnych, to nie byłoby tematu. Jednak firmy produkujące takie burgery starają się upodobnić swoje produkty do mięsa pod każdym względem. Jest to kolor, tekstura, smak czy zmiana struktury przy gotowaniu, grillowaniu lub smażeniu. Tak się składa, że za cały mięsny smak w mięsie odpowiada hem, który jest częścią hemoglobiny. Wniosek ten został wysnuty przez firmę Impossible Foods, która przed rozpoczęciem prac nad recepturą swoich burgerów roślinnych poświęciła aż 5 lat, aby zrozumieć molekularną budowę mięsa oraz skąd się bierze jego smak i inne właściwości. Hem występuje naturalnie w korzeniach soi, a dokładnie w leghemoglobinie, która jest takim odpowiednikiem hemoglobiny, tylko że w roślinach. Jednak naturalnie jest tam zbyt mało hemu, aby zaspokoić potrzeby produkcyjne Impossible Foods. I tu cała na biało wkracza inżynieria genetyczna. Dzięki genetycznemu zmodyfikowaniu drożdży, bo to właśnie drożdże wykorzystywane są przy produkcji hemu, Impossible Foods było w stanie rozpocząć produkcję na skalę przemysłową. Tu także wkracza cały na biało problem rakotwórczości. W tym przypadku źródłem tej informacji jest organizacja Moms Across America. Jest to organizacja non-profit zrzeszająca amerykańskie mamy chcące poprawić warunki żywieniowe i zdrowotne w swoim kraju. Oczywiście głównie w kontekście swoich dzieci. Organizacja ta opublikowała artykuł, w którym sugeruje, że burgery Impossible Foods zawierają podwyższone stężenie glifosfatu. Glifosfat jest to z kolei pestycyd, który przez WHO uznawany jest za potencjalnie rakotwórczy, w związku z czym wokół niego narosło wiele kontrowersji. Moms Across America powołały się na badania wykonane na próbkach produktów Impossible Foods i Beyond Meat, czyli innej amerykańskiej firmy produkującej żywność roślinną imitującą mięso. I zleceniodawcą tych badań były właśnie Mamy Ameryki. W próbce pochodzącej od Impossible Foods odnotowano 11-krotnie większe stężenie glifosfatu. I czy w związku z tym to tutaj jest pies pogrzebany, jeżeli chodzi o
Można się dowiedzieć, Z czego produkuje się sztuczne mięso w laboratoriach Big Pharmy.
Sprawa jednak nie jest do końca taka prosta. Na dokumencie z wynikami badania, na które powołują się Mamy Ameryki, widnieje data 6 maja 2019 roku. Ze względu na genetycznie zmodyfikowane drożdże, Impossible Foods musiało przejść podobny proces akceptacji swojego produktu jak mięso z hodowli komórkowej. A tak się składa, że w tamtym okresie ich burgery były dostępne jedynie w restauracjach, a do sprzedaży detalicznej trafiły na przełomie września i października 2019 roku, czyli właściwie pół roku po badaniu. W związku z tym próbka poddana badaniu została prawdopodobnie wyjęta z burgera, co czyni ją potencjalnie skażoną, a w konsekwencji wyniki badania niewiarygodne. Mimo iż do samych badań organizacji Moms Across America osobiście podchodziłbym z rezerwą, to wydaje się, iż jest w tym wszystkim jakieś ziarno prawdy. Po pierwsze, sama leghemoglobina wykorzystywana przez Impossible Foods nie pochodzi bezpośrednio z soi, ale jest produkowana przez genetycznie modyfikowane drożdże w warunkach laboratoryjnych. W związku z tym wykorzystanie leghemoglobiny raczej nie łączyłbym z potencjalną zawartością glifosfatu. Jednak duże ilości hemu w produktach Impossible Foods nie są czymś, co jako ludzie spożywaliśmy dotychczas w dużych ilościach, w związku z czym tutaj również pojawiły się potencjalne głosy, że sama leghemoglobina może być toksyczna. Obecne badania wskazują, że tak nie jest, jednak wszystkie badania, na które natrafiłem, były albo opublikowane przez pracowników Impossible Foods, albo na ich zlecenie, albo w innych badaniach autorzy powoływali się właśnie na badania Impossible Foods. Z drugiej jednak strony firma dostała wszelkie potrzebne zgody od administracji USA i obecnie sprzedaje swój produkt w handlu detalicznym. Podkreślam, że to mój osobisty wniosek, ale mam wrażenie, że ta historia jest podobna jak z badaniami wokół mięsa komórkowego. Jest to po prostu coś, co powstało niedawno i nie dysponujemy wystarczającymi ilościami badań, ani czasem, który mógłby pewne efekty potwierdzić lub im zaprzeczyć. Wracając jednak do glifosfatu. Niestety nie udało mi się znaleźć informacji, czy Impossible Foods prowadzi uprawy soi na własną rękę, czy po prostu kupuje ją od zewnętrznych rolników. Jedyne, co udało mi się znaleźć w kontekście farmy Impossible Foods, to Impossible Ranch, która ma powierzchnię 70 akrów, co daje około 28 hektarów, przy założeniu, że 1 hektar to 2,47 akra. Zakładając, że z jednego hektara można uzyskać około 4 tony soi, to na Impossible Ranch są w stanie wyhodować nieco ponad 100 ton soi, przy samym założeniu, że jedyne co robią na Impossible Ranch to właśnie hodują soję. Co też nie jest prawdą, bo Impossible Ranch to miejsce, w którym chcą ratować krowy i po prostu je tam hodować bez zabijania ich na mięso. Wróćmy jednak do meritum. Samo Impossible Foods informuje, że rocznie sprzedają 4,5 tysiąca ton swojego produktu. Bardzo więc możliwe, że poza Impossible Ranch konieczne są dodatkowe uprawy. I niestety nie znalazłem danych na temat, ile soi zużywa Impossible Foods w swojej produkcji, więc jest to tylko moje gdybanie. Przechodząc do samej soi jako takiej, znaczna ilość jej upraw na świecie jest genetycznie modyfikowana, aby być odporną wobec stosowania do niej glifosfatu. I średnio aż 77% upraw światowych jest genetycznie modyfikowana w celu uzyskania odporności na glifosfat. Oczywiście występują też tutaj regionalne różnice. Odporność na glifosfat powoduje, że chwasty dookoła umierają po tym specyfiku, a natomiast sama soja rośnie sobie spokojnie. Jak też wspomniałem wcześniej, glifosfat jest podejrzewany o bycie rakotwórczym, na co możemy znaleźć badania naukowe. Mimo że próbka dostarczona przez Moms Across America nie jest wiarygodna, to jednak wydaje się, że jest to prawdopodobne, aby burger od Impossible Foods mógł zawierać glifosfat. Problem chyba jednak nie jest systemowy w kontekście produkcji wegańskich burgerów. Ze względu na chem, Impossible Foods ma dosyć specyficzny skład swojego produktu. Zresztą zgodnie ze źródłem oskarżenia w stronę Impossible, w produktach Beyond Meat stężenie glifosfatu było 11-krotnie mniejsze, co oprócz faktu, że próbka Impossible Foods była prawdopodobnie zanieczyszczona, to jeszcze należy podkreślić, że Beyond Meat nie wykorzystuje soi, co zresztą skrzętnie podkreśla na swojej stronie internetowej. W związku z tym, jeżeli mamy tu jakiś problem z glifosfatem, to raczej on dotyczy produkcji soi jako takiej i sposobów jej ochrony przed szkodnikami, a nie samymi burgerami roślinnymi. Na deser zostawiłem ostatni aspekt tej przeprawy, a mianowicie kwestię Big Pharmy. Pan Krzysztof Chmielnik stwierdza, że sztuczne mięso produkowane jest przez Big Pharmę. Nie udało mi się znaleźć takiej informacji ani w Nexusie, ani w artykule Igora Chudowa, ani CNBC, ani nawet w Bloombergu. Szukałem również w strukturze właścicielskiej kilku firm zajmujących się produkcją mięsa komórkowego, jednak również bez skutku. No dobrze, skoro rozpoczęliśmy od TikTokowego virala, to i na nim zakończmy. Rozwijmy sobie to wideo na słowa kluczowe. No i proponuję użycie sztuczne mięso, komórki rakowe, laboratoria Big Pharmy. A więc zaczynając od sztucznego mięsa. Źródło, na które powołuje się autor, nie dotyczy sztucznego mięsa, a prawdziwego, tyle że hodowanego komórkowo. A więc teraz przejdźmy do komórek rakowych. Mięso komórkowe nie jest produkowane z komórek rakowych, a unieśmiertelnionych. I co prawda, ich wykorzystanie może budzić obawy i wątpliwości, jednak jak sam Nexus wskazuje, nie dysponujemy obecnie pełnymi danymi odnośnie bezpieczeństwa ich stosowania. I o ile agencje takie jak FDA czy USDA dopuściły to mięso do obrotu, to wciąż bazując na danych z laboratorium, a nie na wynikach zdrowotnych bezpośrednio od konsumentów. Natomiast kontrowersje w przypadku sztucznego mięsa wzbudza firma Impossible Foods, wykorzystująca soję przy uprawach, których wykorzystuje się prawdopodobnie rakotwórczy pestycyd glifosfat. Jednak problem ten nie wydaje się być problemem systemowym w produkcji burgerów, a raczej problemem pojedynczej firmy ze względu na specyficzne metody produkcji i wykorzystane surowce. Przejdźmy teraz do Big Pharmy. W źródłach, na które powołuje się Krzysztof Chmielnik oraz w źródłach, nazwijmy to pierwotnych, nie pada informacja, aby mięso komórkowe produkowane było przez laboratoria Big Pharmy. Podobieństwo, jakie udało mi się znaleźć, to fakt, że obie gałęzie wykorzystują komórki unieśmiertelnione. Jedni do produkcji żywności, drudzy przy produkcji leków. Jeżeli chodzi o produkcję żywności, to jedyne powiązania, do jakich dotarłem, to takie, że jednym z głównych producentów glifosfatu jest firma pochodząca z obszaru Big Pharmy, czyli Bayer, który produkuje ten pestycyd pod nazwą Roundup.
Z mojej strony to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.